Siema i przejście. Wow, jaki dynamiczny montaż. Moi drodzy, na początek trochę innej scenerii chciałbym się odnieść do jednego z waszych komentarzy, który zgarnął trochę lajków. Komentarz prezentuje się następująco. Ja go sobie odpalę i go przeczytam. Przydałby się materiał, w którym omawiasz dokładniej, jak dobierasz wszystkie podzespoły ESC, FC, VTX, silniki, na przykład pod baterię 2S550. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak. Jestem świeżakiem w hobby, które jest dość kosztowne, w którym jest bardzo mały margines błędu, bo się może masa rzeczy spierniczyć, w którym też trzeba odpowiednio zadbać o bezpieczeństwo, tak? Ponieważ się może wiele rzeczy zadziać nie tak, jak bym sobie to założył, nie wiem, na przykład bateria może przyjść uszkodzona i przy pierwszym odpaleniu może wybuchnąć, nie wiem, cokolwiek. Już teraz podaję przykład taki już ekstremalny, no ale wiadomo, jak to jest, wszystko się może zdarzyć. Poza tym ja mam tak, że jak już mam używać jakiegoś urządzenia, tym bardziej drona, to chcę wiedzieć, jak ono funkcjonuje, więc zanim jeszcze w ogóle wzbiję drona w powietrze, to chcę wiedzieć, jak on funkcjonuje, jakie są zależności pomiędzy elementami jego, jak on jest skonstruowany, chcę się po prostu pogrzebać w tym, co właśnie robię zresztą na tym kanale. I miałem do wyboru kilka opcji wejścia w to hobby, tak jak zresztą każdy, kto z tym startuje. Tak się rozglądam, czy mi pies nie ucieka, ale spoko, pilnuję się. I tak, mogłem kupić gotowca. No ale to by trochę, że tak powiem, było bez sensu, no bo wywaliłbym masę kasy na drona gotowego i co? No to tylko w zasadzie wtedy jest sens iść i latać, zamiast go rozbierać, no bo to jako początkujący mógłbym coś uszkodzić. Mogłem też zakupić wszystkie części i od zera go złożyć. Wszystkie części nówki. I tak sobie założyłem, nawet wziąłem w jednym ze sklepów FPV sobie, skonfigurowałem jakiegoś tam drona i te wszystkie części nówki od zera wyniosłyby mnie ponad tysiaka, więc też uznałem, że to jest za dużo kasy do pompowania na początek, bo jeszcze wiadomo, trzeba mieć kontroler, trzeba mieć gogle, trzeba mieć baterię, trzeba mieć ładowarkę. To wszystko to są koszta. Więc ostatecznie stanęło na tym, że kupuję używanego drona za niecałe 300 na OLX-ie. Rozbieram go na części pierwsze, żeby się ze wszystkim zapoznać i następnie składam, starając się odzyskać jak najwięcej części z poprzedniego buildu. I w zasadzie to właśnie robię i to się całkiem nieźle udało. Niektóre części musiałem kupić nowe, jak chociażby odbiornik, ponieważ odbiornik musiałem dobrać pod mój obecny kontroler. Ale o tym myślę już sobie pogadamy w warsztacie, bo właśnie teraz będziemy montować takie rzeczy jak VTX, RX i takie tam inne rzeczy, więc o tym wszystkim opowiem później. A na ten moment tyle i wracamy do warsztatu. Na koniec Wam jeszcze pokażę szczęśliwego psa.
Sonia? Chodź. Tak, morda taka szczęśliwa, tak. Takie szczęśliwe psy. Tak, tak, tak. Czołóweczka. I jesteśmy z powrotem w warsztacie. Na początek pokażę Wam bardzo profesjonalnie przeze mnie naszkicowany schemat podłączeń. Prezentuje się on następująco. Myślę, że jest to konieczne przy takich typu akcjach, ponieważ no, łatwo się jest się w tym pogubić. Właściwie jedyne, co nie jest zgodne tutaj z moimi założeniami, to tylko taka rzecz, że VTX-a puszczę sobie przez filtr LC. Takie coś. Już Wam to nawet pokażę. O, tak to się prezentuje. Taki mały, powiedzmy, filtr zasilania, żeby przypadkiem jakieś zakłócenia z silników czy z ESC nie zakłócały też obrazu, po prostu sygnału obrazu. Jak już jesteśmy na tej kamerze, to tak sobie to zaplanowałem, że jak już VTX będzie osadzony, to tutaj damy GPS-a, ponieważ tutaj jest złącze, pod które będzie podpięty GPS, natomiast tutaj z tyłu jest złącze, pod które będzie podpięty odbiornik. To jest VTX, ja go sobie przyłapę na taśmę dwustronną i jeszcze dla pewności trytytką. Tutaj dałem takie kolanko, jak to się nazywa, przejściówka kątowa, złącza RPSMA, bo to jest właśnie takie złącze. W celu takim, aby, jak tutaj dam kamerę, antenę, przepraszam. Antena jest Lollipop 4 Micro. Jak tutaj dam antenę, to sobie ją przyłapę trytytką do górnego plate'a. Wiem, że nie jest to niestety optymalne ustawienie kamery, ponieważ jak dron będzie leciał, nie, w taki sposób, tu jest przód i kamera będzie w taki sposób, to niestety odbiornik, czyli gogle, nie będą w polu największej skuteczności anteny. O, tak to określę, ponieważ największe pole skuteczności anteny nadawania tego sygnału jest idealnie w środku. Im bardziej patrzymy pod kątem, to tym ten sygnał będzie słabszy. Ale bez przesady, myślę, że na moje potrzeby to starczy. GPS i kamerka osadzone. I teraz mam trochę problem. W ogóle spójrzmy sobie na odbiornik. Odbiornik jest taki malutki, a z drugiej strony nie mam gdzie go umieścić. Ja się spodziewałem, że on będzie mały, ale to już jest przegięcie pały. Matko jedyna, to jest Radiomaster RP2. On jest taki tyci. Mam z nim problem, ponieważ jak flight controller będzie w takiej orientacji, czyli zgodnie z oznaczeniem kierunku na nim, To złącze od odbiornika jest tu. Tak więc wypadałoby, żeby sam odbiornik był gdzieś z tyłu, ale trochę nie wiem, jak go tutaj upchać z VTX-em bezpiecznie. Poza tym nie wiem, czy to będzie do końca słuszne, żeby odbiorniczek był tak blisko VTX-a, ponieważ nie wiem, czy one nie będą się wzajemnie zakłócać. Generalnie idealne miejsce na tego małego nicponia jest tu. Tylko wtedy bym musiał kablami zasuwać nad kontrolerem do tej złączki. A kabelek od tego mam niestety dość krótki. W ogóle z tym kablem były jaja, ponieważ ni cholery nie mogłem go dostać kabelka z dokładnie taką złączką. To jest... Ja już sam nie wiem, co to jest. To jest chyba JST SH. Nie wiem, tak mi się wydaje. Albo coś innego, bo chyba SH jest większe. Generalnie byłem w trzech różnych sklepach elektronicznych, nie mieli tego. W końcu zamówiłem z neta, zamówiłem złe, się okazało, bo za duże. I ostatecznie znalazłem jakiegoś starego notebooka, który i tak już był na części i wyprułem z niego <laughs> taką wtyczkę i ona była od zasilania i PWM-ów chłodzenia procesora w tym notebooku, bo to był taki naprawdę mały, mały Asusik sprzed dekady, myślę. No i ta wtyczka idealnie pasuje do tego złącza. Oh yeah. No dobra, tylko że wracamy do problemu. Jeżeli tutaj umieszczę ten odbiornik, to tych kabli mi nie starczy po prostu. Więc no gdzieś go tutaj z tyłu chyba wcisnę. No myślę, że po prostu tak w takiej pozycji będzie i wtedy tutaj kabelki ładnie do tej złączki dojdą. Albo nawet na odwrót będzie sensowniej, tak? Bo po prawej jest ta złączka. O, takie coś by było, myślę. Ale na początek sobie odbiorniczek odkładamy i trzeba się skupić na tym VTX-ie. Zastanawiam się, czy jak walnę na niego taśmę dwustronną i go tu capnę, to czy będzie to zdrowe dla jego temperatur, ponieważ z tego, co się orientuję, to VTX się dość mocno grzeje. Ale myślę, że w momencie lotu i tak on się będzie naturalnie chłodził po prostu powietrzem, tak, które będzie go smagało. Więc jak na razie tak zrobię. Zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. A może go po prostu przyłapać trytytką. Wtedy nie byłoby pomiędzy nim, a... No wtedy by tak jakby Bo w momencie, kiedy nakleję taśmę, no to dołożę mu warstwę izolacyjną, przez co się będzie bardziej grzał. Tak zrobię, że po prostu go perfidnie przyłapę trytytką i tyle. No dobra, siedzi. Myślę, że tak będzie optymalnie. Trochę on ma luzu, ale nawet przy jakimś crashu raczej mi nie ucieknie. Tak więc teraz trzeba tego małego dudusia gdzieś umieścić. Zastanawiałem się też nad tym odbiornikiem Radiomaster RP1, tylko on ma antenę i stwierdziłem, że nie chcę mi się z dodatkową anteną cackać. Tak więc wziąłem tego. Trochę to śmieszne, że do takiego dużego drona będzie taki mały odbiorniczek. No ale nic, no trudno, jest to jest. Jedziemy z tematem. Zanim go zamocujemy, to muszę przylutować ten kabelek do niego. To będzie bardzo precyzyjna robota. Tak więc przygotowuję cały sprzęt i lutujemy. Słuchajcie, dałem ciała jak ta lala, ponieważ zrobiłem chwilę przerwy, wyłączyłem kamerę, cały sprzęt. Wróciłem, zacząłem dalej nagrywać, tylko fajnie, że włączyłem wizję, a nie włączyłem w ogóle audio. Co zdążyłem przez ten czas zrobić? Szczerze nie wiem, w którym momencie wyłączyłem tą kamerę. Znaczy, tak, nie wiem, w którym momencie ją włączyłem i leciało bez dźwięku. Więc stoimy na tym etapie, że przylutowałem tutaj kabelek do odbiornika i przylutowałem już flight controller do tej płytki zasilającej. I na tym etapie jesteśmy. Teraz tak, jak to już mamy, to myślę, że mogę podpiąć kabelek do kamery i do VTX-a i je przylutować. Teraz tak, to jest kabelek do kamerki. On wchodzi tutaj, tralala. To idzie do flight controllera, a to... Oba te kabelki idą do plusa baterii. Natomiast kabelek VTX-a też gdzieś miałem, już go znajduję. I mam. Tak on wygląda. Wpinamy go w VTX-a. To jest zasilanie, które puszczę przez filtr. A to jest wizja, która będzie podłączona do flight controllera. Długie zapasy mam tych kabli i chciałbym je już na wymiar dociąć najchętniej. Ostatecznie nie wiem, czy nie zrezygnować z tego filtra jednak, ponieważ nie mam zbytnio gdzie go tu zmieścić. Nie jest to duży dings, ale w sumie tutaj by ładnie siadł. Tutaj, o ty, w sumie to jest dobre miejsce. Tylko znowu muszę ówcześnie przygotować go do lutowania.
I mamy. Tu mi tak się ładnie zrobiło. Reszta już mi się tak ładnie nie zrobiła. Ale trudno. I teraz tak. Żebym czegoś zdrowo nie pochrzanił. Na pewno VTX pójdzie przez ten filtr. Czyli te dwa kabelki na pewno pójdą przez ten filtr. Dobra, na początek weźmy sobie... Co sobie weźmy? Weźmy sobie, przylutujmy baterię do niego. Czyli do jednej strony przylutowujemy z tego pada, który jest minusem. No i niestety stąd. Tak więc muszę sobie jakieś kabelki znaleźć odpowiedniej długości. No i mamy. Przygotujemy je sobie na początek. No dobra, jak już mamy je ready, to możemy je sobie co? Możemy je sobie przylutować do tego filtra. Kolejna zajebiście precyzyjna robota. Cieszę się, że chociaż kot mi nie odwala tutaj manian. I spoko. I teraz w zasadzie mogę już go tutaj przyłapać. Zgadnijcie czym. Trytytką. To teraz sobie przylutujemy tutaj minus tego filtra do minusa baterii. To już jak już FC będzie zainstalowane, to po prostu z góry tak dam. Przylutuję do plusa baterii. Jak już o plusie baterii mowa, to pytanie, czy ja coś jeszcze będę tutaj do minusa lutował tego całego interesu? I myślę, że nie. Więc wychodziłoby na to, że chyba mogę już go na cito tutaj przyłapać. Ej, Pupek, zostaw ty to, kurczę kocie. No i kurczę, gnojek mi ukradł kawałek trytytki, no. Chodź tu. Dobra, dorwałem złodzieja. Odzyskałem kradzione mienie. Teraz zamknąłem drzwi, żeby mi tu nie baraszował. Baraszował? Flight controller osadzony. Powiem wam, że dzisiaj strasznie mi jakoś ciężko idzie to nagrywanie. Matko jedyna, jestem taki po prostu wypruty po tygodniu. Ale dobra, samo się nie zbuduje, nie? Myślę, że najwyższy czas, żeby przylutować tutaj kabelek do baterii. Więc ciachnę sobie jakiś zdrowy fragment. Taki nawet z dużym zapasem. No zobaczmy, dajmy na to tyle, co ciachnąłem. Ciachnąłem czarnego kabla do baterii. Tyle samo ciachnąłem sobie czerwonego. Więc teraz go sobie przygotujemy. Ale mi się pięknie pobielił. Wow.
Szkoda, że zawsze tak ładnie to nie przebiega. <laughs> No dobra, to możemy go teraz tutaj umiejscowić. No i siedzi. Fajnie. Mamy wyprowadzone dwa kabelki do baterii. Teraz jeszcze jest taki problem, że ten kabelek, dobrze, żeby też tu był przylutowany. Kabelek od tego szanownego filtra. I jeszcze do tego samego pada dobrze byłoby przylutować te dwa kable od kamery, ponieważ jeden kabel to jest VCC, czyli bezpośrednie zasilanie, a drugi kabel to jest VSEN. I z tego, co się zdążyłem zorientować, to jest to kabelek odpowiadający za pomiar napięcia baterii. Więc to jest raczej informacja, którą dobrze by było mieć. No tak sieci to średnio.
A few moments later.
Muszę je skręcić razem z tym kablem od filtra.
6 hours later.
Ja cię sunę, no!
One eternity later.
I cyk, mamy trzecie. O matko jedyna. Pewnie można to było zrobić lepiej, ale zrobiłem jak umiałem. Teraz przylutujemy sobie do filtra zasilanie VTX-a. Rozerwałem te dwa kabelki i je puszczę sobie z tej strony. Nie mam jak podejść lutownicą. Holender, nie chciałbym tu czegoś przysmażyć. Plusik mamy ładnie przełapany. I mamy minusik. VTX wchodzi, już wam mówię, jak on wchodzi. On wchodzi, VTX wchodzi w sposób taki tutaj. Hop. I tutaj też muszę jeszcze zalutować wtyczkę na kamerze. I kamerka też właśnie na te piny idzie. Do kamery zalutuję tą wtyczkę. Też w ogóle z jakiegoś peceta starego ją wydobyłem. Teraz muszę tylko przylutować te kabelki. I jak już to mamy zrobione, trochę sobie jeszcze zakręcimy tym interesem. Kurde, no źle to przylutowałem, ty. Czy nie, żeby to miało jakieś znaczenie? A nie, dobra, jednak dobrze. Robimy tak. I cyk. I voilà. Mamy. Dobra, teraz muszę zorientować, w jakiej kolejności te silniki mają być tutaj podłączone. Bo nie jestem pewien. Dobra, zorientowałem się, jak to ma być. I w tym dronie silniki kręcą się w ten sposób. Te silniki się kręcą w ten sposób, a te silniki się kręcą w ten sposób.
Tak więc wychodziłoby na to, że pierwszym silnikiem będzie ten. Jedynka, dwójka, trójka i czwórka. To też chyba można zmienić softowo, więc już tam podłączam i niech się dzieje. Tutaj sobie patrzę na moją ściągę. Jedyneczka idzie tu. Ciach. Dwójeczka. I to są dwa silniki, które się kręcą zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli silniki CW, clockwise. Tu idzie dwójeczka. A tutaj kolejność po prostu opieram o numerację dokumentacji. To jest złącze J12, J13 i teraz nie wiem, czy to jest błąd, ale to jest J15, a to jest J14. No raczej w manualu by nie było błędu, tak więc temu zaufam. Tak więc to jest jedynka, to jest dwójka. Dalej trzeci silnik, czyli ten idzie, będę szedł po kolei z numeracją manualu. Ten silnik idzie tu, tak, a ten silnik idzie do ostatniego wolnego złącza, czyli tego, dokładnie tego, ponieważ to jest złącze S-Bus. Dobra, kurde, siedzi. No i cyk. Dalej podłączymy sobie GPS-a. GPS prosta sprawa. Podłączymy go tak jak był w poprzednim buildzie. Ten kabelek sobie tutaj zawiniemy. Myślę, że nie będzie przeszkadzał. Elegancko mamy GPS-a. Te całe makaroni kablowe to nie będę ich przykrócał. Nie chce mi się. Tak więc po prostu je przyłapę do top plate'a trytytami i będzie git. No. Się nie muszę nikomu tłumaczyć. W sumie te kabelki aż tak bardzo nie przeszkadzają. Ważne, żeby ci nie wkręciły w śmigło, bo to już by było bardzo przykre. No i co? Zakładamy górną kanapkę w takim układzie. Ok, wszystkie standy mamy. Cały czas mam wrażenie, że o czymś zapomniałem, ale nie wiem o czym, więc się nie będę zastanawiał nad tym. To jest moment, w którym możemy zakładać górną kanapkę. Już prawie dron gotowy. Dawaj, dawaj, dawaj. O, nagle mi siły wróciły. Bo tak to zamulałem strasznie, ale teraz jak już się ma ku końcowi, to emocje rosną. Okej, makaroni ogarnięte. Tak więc zakładamy górną kanapkę. Pytanie, czy mi tu paski przejdą. Powinny przejść, spoko. Paski do przyłapania baterii. No i słuchajcie, mamy to. Ja nie mogę. Dron praktycznie złożony.
Czy nie wygląda cudownie? To było pytanie retoryczne. Wygląda nawet jeszcze bardziej składokowo niż poprzedni. <laughs> Uj, ja nie mogę. To była walka. Na ten moment sukces. Ciekawe, czy to w ogóle się odpali, czy to ruszy. Zostało już tylko zalutować końcóweczkę XT60, osadzić antenkę. Tutaj nakleję takie antypoślizgowe pady na baterię i tyle. Ale to już zrobię off camera, ponieważ jestem już totalnie wyczerpany, czacha mi dymi. Spójrzmy sobie na niego jeszcze raz. Prezentuje się przecudownie, naprawdę przecudownie. Tak więc na ten moment to jest tyle. W następnym odcinku go skonfigurujemy, czego się obawiam nawet jeszcze bardziej niż budowy, ponieważ wtedy się dopiero okaże, co po drodze spierniczyłem. Jestem już taki wyczerpany, że nawet nie mam pomysłu, jak zakończyć. Tak więc zostawiam.